No dobra.
Jak mi wygodnie.
Wow!
Juleczka, idź pogładź.
Jakie słodkie, kochane.
Juleczka, masz ręce tu jeszcze.
Jakie fajne. Je- Jezu, one nie uciekają. Jezu, jakie fajne.
Bo ona ma na
Lol, ciekawe, czy tu przejdę.
Juleczka, chodź szybko!
Dlaczego? Czuję się jak hobby horse.
Julka, dasz radę?
Co? Nie ma szans.
Stopy.
Nie.
A potem drzewku przejdź, Jula.
A co jak się wywalę?
Zobacz, to jest paleta, możesz po palecie przejść.
Lol.
Schowaj te wszystkie rzeczy do nerki, dobra?
A mogę iść pierwsza, żeby mój potem nie gonił galopem za wami?
Tak, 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 chodź, chodź.
To mam się, co mam zrobić?
Włóż do nerek sobie. Przejdź sobie po palecie i zrób tam hop.
<laughs>
Dzielna musisz być, żeby był ładny filmik. Brawo, Julka!
Nie lękaj się, nie lękaj się, wszystko jest dobrze.
Nie lękaj się.
Kolejny.
Nie, właśnie idziemy, nie bawimy.
Robię zdjęcia.
Idź!
No. O!
Uwaga, tu są śmieci, jak się przesiada.
Konik, możemy jechać? Bo ja się trochę boję.
Koń!
Teraz ten młodziak.
Dobry. Halo, tak. Tak, Czarusiu. Super. Dobry. No właśnie tak robię. Już?
Tak.
No, idziemy.
A my mamy z takiego zakrętu niby to zrobić?
To by mój nie dał rady.
To, to, to.
Chciał się mnie pozbyć za mocno.
O, Czaruś dał.
Ojej. Ojej, może tu biegnę.
Wiecie, ja wam powiem szczerze, że to jest taka rzecz, która mnie trochę boli. Jak na takim kręci nogami, biodra, nie nadążam za jej ruchem.
O nie. Stop. Jak słodko idą.
Bo on nie mógł jak wy. Mega fajnie. No i drugie działa podobnie. On też. Bo ty jesteś taki słodki. I cały czas pilnujesz konia, żeby on się... I ty nie możesz chodzić, właśnie. Czyli zatrzymujesz, prr, zwijasz konia lonżą do siebie. No to jest... Generalnie, jest, jeżeli nic nie chcesz osiągnąć z koniem, to jest po prostu bieganie go w kółko. Tyle. Nie wpływa na jego mentalność, tylko na rozwój mięśni. No i to też jest spoko. Zależy... Ja na przykład robię to i to, czyli znaczy nie powiem, że wypinam konia. Yy, dobra, ty się ubierasz w siodło i nie wiem, czy stajemy na ogłowiu. No, yy, no właśnie, ja to się nie dopnie, musisz tam poluźnić.
Wiczerek grubiutki. Troszeczkę, troszeczkę. Troszeczkę, po prostu Gucio jest malutki.
Proszę. To tylko pierwszy i ostatni raz. Koniku, to pierwszy i ostatni raz, obiecuję ci. Tu się nie rusza.
Stoisz się i on się kręci dookoła ciebie, to jest pojebane, co? No ale jak mu poluźniłam, to one już nie działają.
Halo.
On nie będzie biegał, tak? Bo jemu się nie podoba.
On musi...
A gdzie ty masz kask, dziewczynko? O właśnie, tak.
Chodź, chodź do mnie.
On nie chce. Niż naturalne.
Czuję się jak robot.
Ale z pracy z ziemi uważam, że...
Jak co? Jak proboszcz?
Jak, <laughs> jak proboszcz!
Jak robot! Jak robot! Jak robot, bo stoję i nic nie robię.
Co ona mówi? A to nie są moje.
O, Gutek.
Nie wiem, chyba... No to nie jest ważne. Dobra, strzemiona nie są, tak nie szedł do przodu.
Guteczek.
Ale nie możemy zrobić tak na chama, bo wtedy on w ogóle już nic nie czuje. Musisz najpierw poluźnić. Tak. Teraz jedziesz sobie tą ręką na bok.
Na bok, na. O właśnie! Dobry. Łukiem do zadu. O właśnie! I odpuszczasz, jak zrobi. I to samo musisz umieć na drugą stronę. O właśnie!
Cześć, Wicher.
On nie może łazić do przodu. To jest ta różnica. I prawa, prawa, prawa. Impulsem. O właśnie! Dobry! Jula, chcesz skręcić?
Rutek, trutek.
Jula, chcesz skręcić? To nie tak, tylko tak ręce. I bacik sobie tam macha. No do szyi. Muszę to zaangażować, to nauczyć najpierw i stop. I odpuszczasz. Prawa do szyi i bacik z prawej. Widzisz? Jak idzie do przodu, przytrzymuję, odpuszczam. Czy te konie tego nie potrafią? Ja kumam, że to jest trudne. Ale po to się ćwiczy. Ładny! Tak. Tutaj. Tak, i chcę zrobić stop. Koń stoi. Super, dobry. Jest okej. I znowu. Jak idzie za wolno, to bacikiem na łopatkę. Jak idzie za szybko, to rączką sobie przytrzymujemy.
Koni.
Jaki masz problem? Z zatrzymaniem. Jaki? Pokaż. Co robisz? Pokaż się, jak robisz zatrzymanie. Jedź i pokaż. O, jak się zatrzymam, to...
Teraz się zatrzymał, bo go swędziało.
No dobra, to jedź i pójdź wodę. O, jak on ładnie.
Bez bata już robi.
No. Ładnie, jemu się podoba, wiesz? Bo on cały czas myśli. No super.
Ojej, Wicherek też ziewa.
Wicherek ziewa.
Aż ona skrzyżuje mi tutaj na nogi, stanie przede mną. Patrz, jak podnieść. O właśnie, super. I idziesz nogą w ciało. Super.
Taki koń
O. Chcesz zrobić to odangażowanie zadu i robisz tak. Hmm?
Skoki z koniem do wody.
Boże.
Jak utrzymać równe koło i utrzymać go w galopie cały czas? I ładne zagalopowanie. I patrz tam, gdzie ją prowadzisz, a nie ją w pachołki wrzucasz. Tam, gdzie patrzysz, tam koń jedzie.
Ja chyba szybko, szybko wrócę z tym.
<laughs> Jak to brzmi? Na uchu lonże.
Nie, ale lepiej swoje oba ma.
Alisa ma na uchu lonże. O, już nie ma.
Już nie. Głupio, głupio.
Mm.
Hmm, okej.
Ej, serio, Helena jest jakaś wielka.
Co?
Co jest?
Nie! To jest w wstępie jazda.
Ej, ej, patrz.
Na kłusem stop.
Trzymać!
Obrót. Stop. I kłusem.
Ej, ten jej koń wszystko robi.
I znowu stop. Obrót. I kół, stop i kłusem.
Mój koń się zatrzymuje.
O właśnie, o to chodzi.
Cześć, lady.
No, trochę za dużo ją pośpieszyłaś tutaj.
Ona już chce biec.
<laughs>
No i ruszasz. Po tym kwadracie. <laughs> Aha.
Ok, spoko. Spoko.
Okej. <laughs>
Obrót dookoła butelki.
To też była imponująca sztuczka, nie powiem, że nie.
Dobrze chyba.
Się zatrzymała?
Tak. Dobrze.
No ładnie wychodzi jej.
Ładne.
Teraz galopu.
<laughs> No dobra, Sandra.
Jaka słodka.
No to z kłusa.
Skusa.
Czyli jedziesz kłusem, robisz stop.
Dasz radę, kochana.
Obra- Ładne. No super. Jak tam Milenka? To trochę z nim przyspiesz, żeby on troszkę żwawiej stępował.
Pytaj. Oj, oj,
Cześć.
Ty jedziesz szybko, a jak
oj.
Cześć.
on nie łapie. Dobra, Helena, wyjeżdżaj z tą kobyłą.
Jedzenie. Klaczą.
Mega fajnie, no.
Ale mi się podobał ten trening.
Mi też.
Mi też.
No i teraz Helenka kombinuj.
To ja ostatnio na Alisce.
Do przodu nie.
Helenka zaraz wyjedzie.
Do przodu nie.
Kurde, Sandra, rozwalasz to ćwiczenie. Nie wiem, czy wiesz. Aliska jak maszyna.
Ona teraz ruszy.
No to siadaj. A nie ruszyła się.
No, poczekała nawet, wow.
Jaka słodka.
Ja mogę zjechać na dół na niej?
Jak się nie zabijesz.
Okej, Sandra, i pochwal ją, wystarczy. Bardzo ładnie to zrobiłyście.
To jest koniec.
Jestem pod wrażeniem, jak jej to wyszło równo i fajnie.
Słodkie. To Helenka idzie.
Super koń. Chwilkę postępuj.
Marszałek!
Ej, patrz.
Drapczy się!
Chciałam mu coś dać normalnie.
Dawaj, Maja.
Ej, może rzucę mu kubek.
Potreningowy trening Helenki.
Mm.
Jak się z tym czujesz?
Źle. Bardziej moje kolana się źle z tym czują.
Dobra, bez przesady. Nie!
Może pójdę im pomóc.
Longing, longing.
Ej, może wezmę grabie.
To jest ta cała praca z ziemi.
Czemu nie wzięłaś grabi?
Bo jeszcze się połamią.
Kadenza! Głupia! Chodź tu!
<laughs>
Julka się prawie wyjebała.
Już prawie! No. Biegnij!
Idę tam. Idę tam też z uwiązem. Mega wygląda jak fajny content.
<laughs> Aż podejdę bliżej.
Ile dzieci potrzeba do wygonienia jednego czarnego konia z pastwiska? Nie wiem!
Misja udana.
Już po treningu.
No to to jest ta cała praca z ziemi? No, no tak.
Dwa razy się prawie wywaliłam na twarz.
<laughs>
Zostańcie, co?
Brawo, Ida! Udało się!
Jestem zwycięzcą! Złapałam czarnego potwora.
Czarna dzika klacz.
Bo ja mam więź z nią jak Julia Żugaj.
No tak. Ona wygląda jak osioł w tej masce.
No. No się nie śpieszy. Lady za to śpieszy Śnieżka.
No i się pośpieszyły. Oj, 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 koniku! Nie spodziewałam się tego. Cześć. Lejdusia! Kłapouchy. Idź, kłapouchy. Idź, bo cię zaraz wicherek zje i będzie nieciekawie. No halo! Wicherek. A gdzie? Kurczę, no! Kochana! Chodź. Kłapouchy. Kłapouchy wszedł.
Poskromiony.
Wąs, wąs, wąs.
Słodka.
Helena powiedziała, że ma chorego buta i nie może puszczać koniczków. No, puszczaj, puszczaj. Widzisz, jakie spokojniutkie koniczki. Zmęczone. Koniczek Betty. Lol. Jaki słodki koniczek. Zebra! Zercyk w S S O.
Patrz na mojego buta, jest chory.
Heleny buty.
Dwukolorowy. Nowy fashion. Fashion.
Cześć. Cześć. Chodź. Dość, tam jest. Uważaj na grabie! Chłopie! Jezus, nie da się. Jezu, kto wymyślił derki dla koni?